Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Jaworznie, w restauracji Trzy Bramy. Znajdujemy się na styku trzech miast, gdzie kiedyś był punkt wolności. Był to punkt, gdzie stykały się trzy cesarstwa, stąd też w naszym logo trójkąt, trójkąt odnoszący się do naszej historii, do trójkąta trzech cesarzy. Nasza restauracja powstała w dwa tysiące dwunastym roku. W tym roku będziemy obchodzić dziesięciolecie naszego powstania, dlatego taka okrągła rocznica zmusza nas trochę do podzielenia się z Państwem tym, co u nas najlepsze, najbardziej polskie i najbardziej regionalne. W naszym menu często odnosimy się do tradycji. Znajdziecie tu Państwo takie tradycyjne dania jak nasz śląski, polski kotlet schabowy, ale też znajdą Państwo tutaj coś zupełnie nowego, myślę, że niespotykanego w, na mapie całej Polski, to jest mięso strusie. Strusina gości u nas już od czterech lat. Jesteśmy w niej zakochani i staramy się tą miłością zarazić też Państwa. jedenastego listopada co roku w naszej restauracji odbywa się święto gęsiny, odbywa się kolacja degustacyjna, na którą nasz szef kuchni Arkadiusz Parusel serdecznie Państwa zaprasza. Serdecznie Państwa zapraszamy do odwiedzania naszej restauracji. Znajdujemy się w Jaworznie, w samym centrum, tuż przy rynku. Do zobaczenia.